Nic, nic i ciągle nic. A może wyspa niedźwiedzi już się roztopiła? A moi wszyscy bracia potonęli. Ok, ok! Ok, ty śpiochu, obudźże się!
A, która godzina?
Chcę cię o coś zapytać.
Co zapytać po przebudzeniu? Ach, nie lubię tego.
Wiesz bardzo wiele, ok.
Mhm.
I lubisz mnie.
Mhm.
Więc powiedz, ok, czy znajdę kiedyś wyspę niedźwiedzi?
Edi, kto szuka, ten znajdzie, jak mawia ektoplazmus. Asiu,
Nie chcę powiedzonek, chcę jasnej odpowiedzi.
On ma rację, Ok. Jeśli wiesz, to nam powiedz.
to prawda, że wiem wiele, ale nie wszystko. Jestem tylko zwykłym małym duszkiem. Ojej, coś mi się nie podoba.
Ale co? Co takiego?
Ci, ktoś nas obserwuje.
Ktoś nas obserwuje? Z której strony?
Nikogo tutaj nie widzę. O kim ty mówisz?
Ten mały duszek to niezły spryciarz. On chroni tego niedźwiedzia w masce. Magiczny wrzątku! W jaki sposób przeszkodzić niedźwiedziowi w masce w odnalezieniu wyspy niedźwiedzi?
Kiedy niedźwiedź w masce odnajdzie wyspę niedźwiedzi, pogodotwórcy stracą swoją magiczną moc.
Ach, ty ciemny niedogrzany wrzątku! To wiem i bez ciebie! Ja się pytam, w jaki sposób pozbyć się tego niedźwiedzia?
Sama nie dasz mu rady, Marwelino. Tylko razem ze wszystkimi pogodotwórcami możecie go pokonać. Czas, by znów otworzyło się okno czasu!
Czarownica Marwelina postanowiła wezwać wszystkich pogodotwórców.
O, przybądź tu, przybądź, okno czasu! Wzywa cię Marwelina! O, czasie, który jesteś wszystkim, każ rozgłosić przez swe okno wieść o konferencji wszystkich pogodotwórców!
O, okno czasu, najwyższa pora!
Oho, ho.
Dzięki oknu czasu każdy pogodotwórca mógł przebyć tysiące kilometrów, które oddzielały go od świątyni Narad w czasie krótszym niż jeden oddech.
Mam nadzieję, że miałaś ważny powód, żeby otworzyć okno czasu, tandetna czarownico!
Właśnie, po co nas tu wezwałaś?
Z ważnego powodu, głupi małpiszonie. Nasza moc jest zagrożona.
Spokojnie, Marwelino. Kto jest na tyle mocny lub na tyle głupi, by zagrozić pogodotwórcom?
Niedźwiedź w masce.
A, niedźwiedź w masce. Tak, tak, przypominam go sobie. Był u mnie razem z królikiem i małym duszkiem. Ależ, Marwelino, z ich strony nie ma się czego obawiać.
Doskonale go pamiętam. Przybył kiedyś do mojej kryształowej katedry. Szukał wyspy niedźwiedzi, gdzie żyją jego bracia. Nie obawiam się go.
Ja też spotkałem niedźwiedzia w masce. To niebezpieczny wariat! Jest zdolny do wszystkiego! Zniszczył moją fabrykę eliksiru okrucieństwa! Straciłem przez niego tysiące lardów! Poszły z dymem! On i jego przyjaciele to anarchiści! Trzeba ich poszatkować i ugotować!
<laughs> A więc niedźwiedź, królik i rachityczny duszek wystarczą, żeby ich wystraszyć. <laughs> Marwelina jest starą panikarą, a Tropik zwykłym tchórzem.
Jestem tchórzem? Ja, ja, ja!
Starą panikarą? Ja?
Zachowajcie spokój, nie podgrzewajcie atmosfery.
Spokój wobec tego bezczelnego straszydła!
Brodawa!
Brodawa! Nazwał ją Brodawą!
Po raz kolejny czarownica Marwelina, małpa Tropik i ptak Grom wszczęli kłótnię. Awantura wzmagała się, stawała się tak głośna, aż odbiła się echem we wszystkich krańcach świata.
Skąd się nagle wzięły te chmury?
No!
Och, co się dzieje? Czy pogoda zwariowała?
Nie, nie, Maksiu, to pogodotwórcy kłócą się między sobą, a dopóki oni się kłócą, nam nic nie grozi.
Zobaczycie, dojdzie do tego, że spełni się przepowiednia.
Przepowiednia?
Jaka przepowiednia?
Co to jest przepowiednia?
Kiedy niedźwiedź w masce odnajdzie wyspę niedźwiedzi, pogodotwórcy stracą swoją moc.
Jeśli to prawda, trzeba przeszkodzić temu niedźwiedziowi w odnalezieniu wyspy. To proste.
Nie jest proste. Ten niedźwiedź posiada bezprzykładną odwagę, niezachwianą wiarę i magiczną ochronę duszka oka.
<laughs> Dajcie mi wolną rękę, a zmiażdżę tego niedźwiedzia jak tę muchę! Złapię cię! Złapię cię! Nie drażnij się z tropikiem! Och ty! Do mnie! Do nogi! Głupia mucha!
Osobno żadny z nas nie pokona tego niedźwiedzia w masce, ale razem mamy na to duże szanse.
Uff, uspokoiło się.
Teraz zaczną się prawdziwe kłopoty. Wszystko, co dotąd przeżyliśmy, jest niczym wobec tego, co nas czeka.
A co nas czeka, Ok?
Co ty wygadujesz? O jakich kłopotach mówisz, duszku?
Powiedz, o co chodzi?
Na, na ogień i lód! Na wiatr i deszcz! Zjednoczmy nasze siły i przeszkodźmy niedźwiedziowi w masce znaleźć wyspę niedźwiedzi, a pogodotwórcy zachowają swoją moc!
Czy ktoś ma plan?
Niedźwiedź ma do mnie zaufanie. Przyjdzie, jeśli go wezwę.
<laughs> O tak, pułapka! Ach, uwielbiam pułapki! <laughs>
Tak, haha, jak wpadnie w moje pazury, zamienię go w dżdżownicę i połknę na surowo.
Nie, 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 najpierw ja! Zniszczył moją fabrykę, mnie się należy, tak!
Dosyć tego! Pozwólcie, że o tym porozmawiamy, kiedy już znajdzie się w naszej mocy.
Tymczasem balon z naszymi przyjaciółmi kontynuował swoją podróż między wodą a niebem. Pogoda była piękna, panowała cisza i spokój. A jednak uczepiony liny balonu duszek Ok odczuwał głęboki niepokój. W swojej długiej podróży nasi bohaterowie przeżyją jeszcze moc zadziwiających przygód. Przeznaczenie wszędzie im los pełen tajemnic, niespodzianek i niebezpieczeństw. Bo tam, w swojej lodowej siedzibie, królowa Lodyna zastawia już na nich pułapkę.